Jedź sobie wolniutko, jedź sobie wolniutko. Jedź sobie bliżej, blisko prawej strony.
Na dwójce dalej?
Prawej strony. A, jedyn, daj jedyneczkę sobie, to będzie nam przynajmniej fajnie hamowało. Bliżej prawej sobie, jedź bliżej. Nie, daj prawej, nie bój się.
Aha, prawo, prawo, dobra.
O, zadamy większy sobie przechył. Spoko.
No, dziwnie, dziwnie.
Dziwnie, nie? <laughs> A się tak auto kładzie. Jeszcze się troszkę wyślizguje. Tak, powoli, bo tutaj też jest taki zakręt śliski. Nie kręć za ostro kołami, nie panicznie.
Plus cztery osiem.
Nie panicznie mówiłem.
Właśnie tak.
<laughs> I cały czas ci mówię, że będzie się wyślizgiwało, uślizgiwało. Tak, bo wiesz, o co chodzi? Że jak skręcasz kołami do pewnego momentu, on ma trakcję.
Nie no, rozumiem, tylko wiesz, to jest odruch.
Jak przegniesz, za ostro skręcisz, nie?
Mhm.
To wtedy on tą trakcję jeszcze bardziej gubi. Jeszcze masz gorszą przyczepność.
Wiesz, mózg to wie, tylko <laughs> reak- reakcja takie no.
Podświadomość działa, tak jest. I tam lewo, y, prosto, tak, leciutko w lewo i prosto. I z gazem, tak jest.
I tutaj to.
I w prawo teraz tutaj, no. Powoli. O, tutaj nas może jakaś kolejna pociągnąć w sposób różny, niekontrolowany. No i dobrze, dwójeczka. I dobra nasza.
I z góreczki.
No, banalnie prosty zjazd, nie? Ale tu się może wydarzyć jeszcze dużo rzeczy.
A, dokładnie.
<laughs> Jak jest ślisko, jest błoto, to może być dużo rzeczy. Jeszcze.
No, jest tak troszkę na plus, że popada.
Y, tak, tak, no, to, no plus. O, widzisz? Już teraz już nie, nie, wiesz, nie panikujesz tak w prawo, nie?
No, no, no. Rzu- rzucę tak groźnie na to.
Tak jest, trochę nawet ściągnęło w lewo, no. No i dobrze. Chcemy jakieś foto końcowe? Bądź prawie że końcowe? To tu jest fajny, fajny z tyłu mamy widok, mamy zarąbisty podjazd.
No, coś tam.
To chodź.
Zatrzymamy się.
O, takie mamy klimaty. Takie ślady robi Simex. Lekko ubłocony jest samochód. Tu jestem. <laughs>
Tak, tak.
O, będzie dobrze. No, super będzie. Masz swój telefon?
A.
To daj. Robimy zdjęcia teraz.